Cześć, dziś długo wyczekiwany poradnik dotyczący górnictwa w Star Citizen. I tradycyjnie już, jeżeli jesteś nowa lub nowy i nie posiadasz jeszcze konta na stronie Star Citizen, to w opisie znajdziesz link, który zapewni Ci na start 5000 waluty w grze. Zaczynamy. Ok, więc co musimy wiedzieć? Są trzy rodzaje górnictwa w grze, ale UI, czyli interfejs, jak i mechanika są w zasadzie takie same. Musimy użyć skanera i znaleźć materiał do wydobycia. Musimy zrozumieć, jak działa UI, wybrać odpowiedni pojazd i sprzęt. Musimy znać różnice pomiędzy laserami górniczymi, ich plusy i minusy, zdecydować, który jest dla nas najlepszy w danej sytuacji. Nauczymy się trochę o materiałach eksploatacyjnych i dodatkach. Odpowiemy sobie na najważniejsze pytanie, co wydobywać, jak to znaleźć, czym są rafinerie, gdzie sprzedać urobek. Pokażę Wam ciekawe narzędzia, które pomogą Wam oszacować, czy warto coś wydobyć i ile zarobicie na materiale po przerobieniu go w rafinerii. Wygląda skomplikowanie? Nic bardziej mylnego. Zaraz sami przekonacie się, że górnictwo w Star Citizen jest w zasadzie bardzo proste. No to lecimy. Górnictwo ręczne. Zacznijmy od wydobycia ręcznego za pomocą Pyro Multi Tool. Sposób ten jest najmniej opłacalny i wydajny, ale nie wymaga od nas prawie żadnej inwestycji, więc w pierwszej kolejności szukamy sobie najbliższej stacji z tabeli. Są to wyjątkowe stacje, które zawierają rafinery deck, czyli rafinerię, o której więcej za chwilę. Gdy już wylądujemy na takiej stacji, szukamy windy do rafinerii i udajemy się do sklepu. Przechodzimy tym samym do tematu sprzętu. Sprzęt do górnictwa ręcznego. Kupujemy Pyro Multi Tool i Orbit Mining Attachment, czyli rozszerzenie górnicze do naszego multitoola. Plecak, który zapewni Ci dodatkowe miejsce na materiał. Pamiętaj, że aby włożyć plecak odpowiedniego rozmiaru, musisz najpierw założyć na swoją postać armor tego samego rozmiaru lub większy. Opcjonalnie możesz zaopatrzyć się w dodatkowy kombinezon, gdy zamierzasz spędzić więcej czasu na zewnątrz. Pembroke na skrajnie wysokie temperatury, dostaniemy go w każdej rafinerii oraz w sklepie w Lorville, który znajduje się niedaleko naszego hotelu. Novikov na skrajnie niskie temperatury, który dostaniemy na ArcCorp, Beijing Point, Hurston, Everus Harbor, Microtech, Port Tesler, czyli na wszystkich stacjach orbitalnych dużych miast. Osobiście ich nie używam, ale z pewnością poprawią komfort pracy. Multitool, jak i rozszerzenie możemy czasem znaleźć w skrzyniach do lutowania, na outpostach, opuszczonych statkach lub bunkrach. Ok, co więc wydobywać? W Star Citizen są aktualnie trzy rodzaje materiałów do wydobycia ręcznego i za pomocą pojazdu naziemnego Roc. Są one jednak zamknięte w innego rodzaju skałach, o czym za chwilę. Aktualnie możemy wydobyć Dolovine, który kosztuje około 130 Alpha UEC za sztukę, Aphorite, który kosztuje około 152 Alpha UEC za sztukę, Hadanite w cenie 275 Alpha UEC za sztukę. Wszystkie linki do tabeli i narzędzi zostawiam oczywiście w opisie. Jak sami widzicie, powinniśmy się skupić na Hadanite, który znajdziemy w głębszych rejonach jaskiń i tu przechodzimy do tematu, gdzie wydobywać. Jaskinie to najlepsze źródło Hadanite do ręcznego wydobycia. Trzy najpopularniejsze i najłatwiejsze do zlokalizowania to na planecie Hurston,
Calthrope, HDMO Dob,
na księżycu Aberdeen, na orbicie Hurston
Ore mine closed.
Na księżycu Daymar na orbicie Crusader. Reszta jaskiń jest zazwyczaj taka sama i są one poukrywane. Niektóre z tych jaskiń możemy znaleźć za pomocą misji Investigation z dopiskiem Cave w opisie misji. Ok, więc bierzemy się za ręczne wydobycie. Skałki do kopania multitoolem są najmniejszymi w grze i wyglądają w ten sposób. Trzeba je szukać ręcznie, ponieważ skaner w trybie FPS jeszcze nie działa, ale ten feature jest przewidywany dopiero w aktualizacji 4.0. Gdy już znajdziesz taką skałkę, za pomocą przycisku 4 na klawiaturze wyciągamy swój multitool, naciskamy prawy przycisk myszy, aby zeskanować skałę swoim multitoolem. Po prawej stronie wyświetlą się informacje takie jak waga, nazwa materiału, stabilność i opór. Stabilność odpowiada za to, jak łatwo będzie nam utrzymać się na zielonym polu, opór, ile mocy potrzebujemy, aby ją rozkruszyć. Statystyki te nabiorą większego znaczenia dopiero przy górnictwie statkiem kosmicznym. Dla nas jednak ważne jest w tym przypadku to, jak materiał się nazywa. Lewym przyciskiem myszy odpalamy laser. Pamiętaj, że laser zadaje obrażenia i gdy grasz z koleżanką lub kolegą, warto na nich uważać. Możesz go użyć również do zadawania obrażeń wrogom, ale wróćmy do tematu górnictwa. Za pomocą scrolla w myszce korygujesz moc lasera tak, aby znaleźć się na zielonym polu. Gdy zielone pole się naładuje, skałka się rozkruszy. Gdy niechcąco zdarzy nam się wyjechać na czerwone pole i przegrzejemy skałę, zjedź laserem ze skały i cofnij się w bezpieczne miejsce na bezpieczną odległość. Gdy rozkruszysz skałę, schowaj swojego multitoola i pozbieraj skałę ręcznie, klikając na materiał i wybierając opcję Store. Oczywiście po jakimś czasie z pewnością dojdziesz do wprawy i będzie to dla ciebie dziecinnie prosty proces. Przegrzana skała może wybuchnąć i zabić naszą postać. Górnictwo ręczne przydaje się głównie w więzieniu do skracania wyroku. Pamiętaj, że w niektórych jaskiniach mogą przebywać wrogie NPC i warto zabrać ze sobą broń. W plecakach tych postaci niezależnych często możemy znaleźć ukryty Hadanite, który będzie dla nas dodatkowym źródłem zarobku. Aby się nie zgubić w jaskini, możesz użyć flar, aby oznaczyć teren, tak jak w bajce Jasi Małgosia. Flary te również kupisz na Rafinery Deck. Jeżeli jednak się zgubisz, wyjdź do menu i zaloguj się ponownie, a pojawisz się na stacji ze swoim urobkiem w plecaku. Jednak stracisz statek i będziesz musiał go sklejmować. Oczywiście wszystkie przedmioty na sklejmowanym statku również znikną z ekwipunku statku. Górnictwo za pomocą roka. Jest to bardziej opłacalna forma górnictwa, ale wymaga od nas inwestycji. Ok, więc co będzie nam w tej sytuacji potrzebne? Grey Cat Roc, czyli pojazd naziemny do wydobywania materiałów oraz statek kosmiczny, który zmieści ten pojazd w przestrzeni cargo. Pojazd ten możemy kupić w Lorville w New Deal za 172 tysiące Alpha UEC lub wynająć go w każdej rafinerii, czyli w tym samym miejscu, gdzie możemy kupić sprzęt do kopania ręcznego. Tabelę stacji z rafineriami zostawiam oczywiście w opisie. Koszt wypożyczenia takiego statku to 4300 Alpha UEC za 24 godziny. Statek, który może przewieźć roka na upartego, to kater, jedynie na krótkie odległości. A teraz lista tańszych statków, które świetnie się do tego nadają. Zaczniemy od Nomada, który możemy kupić w mieście Lorville w New Deal za 952 800 Alpha UEC. Cutlass Black. Dostajemy go również w Lorville, New Deal za 1 385 300 Alpha UEC lub wynajmiemy go na Raffinery Deck za 34 632 Alpha UEC na 24 godziny. Freelancer, Lorville, New Deal 1 697 600 Alpha UEC, Constellation Taurus, Lorville, New Deal 3 256 400 Alpha UEC. I tak każdy statek w górę. Ku nie można zmieniać komponentów, więc gdy go kupicie lub wynajmiecie, jest on w zasadzie gotowy do pracy. Opcjonalnie może Wam się również przydać kombinezon Pembroke z powodu wysokich temperatur na powierzchni Aberdeen. Ok, wszystko już mamy, więc co dalej? Minerały dla Roka są w zasadzie takie same jak do wydobywania ręcznego, ale występują w postaci większych skałek. Najlepszym miejscem do górnictwa rokiem jest Aberdeen. Daymar również jest całkiem fajnym wyborem. Ok, co dalej? Lecimy statkiem na wybrany księżyc i szukamy outpostu. W przypadku Aberdeen HDMS Norgard i HDMS Anderson. W przypadku Daymar Shubin Mining Facility SCD 1. Szukamy niebieskiego domku, claimujemy swojego roka i wyciągamy go na pada. Następnie ładujemy go na nasz statek i jesteśmy gotowi do pracy. Skaner. Gdy znajdziemy się już za sterami naszego statku, za pomocą przycisku Tab na klawiaturze skanujecie powierzchnię księżyca i szukacie sygnat, które znajdą się nie dalej niż 4-5 km od nas. Skały, których szukamy, mają małą sygnaturę i są zaznaczoną ikonką diamentu. Gdy już znajdziecie materiał, za pomocą przycisku V przestawiamy się w tryb skanera, podlatujemy na blisko do celu i za pomocą lewego przycisku myszy skanujemy obiekt. Jeżeli trafiliśmy na interesujący nas materiał, to lądujemy statkiem, wyjeżdżamy pojazdem z naszego statku i podjeżdżamy do skały. Za pomocą przycisku M na klawiaturze przełączamy się w tryb górnictwa. Interfejs wygląda znajomo, prawda? Po prawej stronie mamy wyświetlone statystyki, które omówiliśmy już wcześniej, oraz rodzaj materiału. W tym przypadku statystyki również nie mają większego znaczenia. Znaczenie ma jednak dystans do naszego pojazdu. Ważne, aby efektywny zasięg był zawsze na optimal, na zielono. Parametr ten znajduje się w lewym górnym rogu ekranu. Statek, jak i ten pojazd posiada dwa tryby górnictwa: Mining Mode i Extraction Mode. Mining Mode służy do podgrzewania skały i jej rozkruszania, tak jak robiliśmy to w trybie ręcznym. Extraction Mode służy do zbierania rozsypanych materiałów po ich rozkruszeniu. Działa to trochę jak odkurzacz. Proces wydobycia rokiem wygląda identycznie jak za pomocą narzędzia ręcznego. Zresztą zobaczcie sami.
Warning, power critical. Warning, power critical.
Extraction mode on. Fracturing mode on.
Gdy załadujemy naszego roka minerałami, chowamy go do statku. Dobrym nawykiem jest przerzucanie urobku na statek tak, aby w razie 30K nasz statek został odzyskany wraz z materiałem, ponieważ rok nie zawsze będzie znajdował się na statku. 3.18 dodano oczywiście opcję przerzuć wszystko oraz kamienie się grupują, więc nie będzie to już tak czasochłonne i denerwujące jak w 3.17. Sprzedaż. Urobek z górnictwa ręcznego, jak i rok możemy sprzedać tam, gdzie wyciągnęliśmy nasz pojazd naziemny w budynku z napisem storage z charakterystyczną antenką na dachu. Za pomocą narzędzia uexcorp.space w zakładce Harvestable możemy sprawdzić wszystkie punkty, które przyjmą nasz towar oraz dokładne ceny, jakie otrzymamy za nasz urobek. Link oczywiście zostawiam w opisie. No i przechodzimy do najbardziej opłacalnej formy górnictwa, czyli górnictwo statkiem kosmicznym. Dziś skupimy się głównie na Quantanium, ponieważ to Quantanium zapewni nam największy zarobek w grze i to ta profesja sprawi, że będziemy zarabiać naprawdę duże pieniądze, ale po kolei. Na początek statek. Na dzień dzisiejszy mamy dwa statki górnicze, Misk Prospector oraz Argo Mole. Misk Prospector to statek jednoosobowy, posiada 30 SCU przestrzeni na urobek i jest wyposażony w laser tieru pierwszego, zamontowany na przodzie statku. W przyszłości będzie posiadał słaby system sortowania inertu, czyli nic niewartych odpadów, które zapychają naszą cenną przestrzeń cargo. O tym również za chwilę i możemy go kupić za 2 miliony 61 tysięcy Alpha UEC w Lorville, w New Deal lub wynająć na 24 godziny za około 52 tysiące Alpha UEC, czego nie polecam robić przy górnictwie Quantanium. Przejdziemy do tego za chwilę. Przejdźmy teraz do Argo Mola. Argo Mole jest czteroosobowym statkiem górniczym, posiada 3 lasery tieru drugiego zamontowane na wieżyczkach, 96 SCU przestrzeni na urobek. W przyszłości statek będzie posiadał lepszy od Prospektora system sortowania inertu. Jest dostępny również w Lorville w New Deal za 5 milionów 130 tysięcy 500 Alpha UEC. Oczywiście statkiem tym również możemy wydobywać solo i to z powodzeniem, zarabiając często więcej niż za pomocą Prospektora z racji większej przestrzeni cargo. Ale wiąże się to z przesiadaniem się pomiędzy siedzeniem pilota a wieżyczką, co może być na początku skomplikowane i niekomfortowe. Dodatkowo będzie nam potrzebny statek z cargo, aby przewieźć urobek z rafinerii do TDD, czyli centrów sprzedaży w dużych miastach takich jak New Babbage, Orison, Hurston czy Area 18. Oczywiście tylko w przypadku, gdy chcemy rafinować nasz urobek. W tym przypadku idealnym wydaje się statek taki jak Cutlass, Black lub coś z jeszcze większym cargo. Mniejszym statkiem również damy radę to przetransportować, ale wiąże się to z dodatkowymi kursami i rozbijaniem towaru na partie, co może zabrać nam znacznie więcej czasu i zmniejszyć opłacalność całego procesu. Skanowanie. Tak jak robiliśmy to statkiem w trakcie szukania minerałów w statku górniczym, skanowanie wygląda identycznie. Naciskamy Tab i czekamy, aż ping odkryje przed nami wszystkie sygnatury, które są w pobliżu nas. Jednak teraz szukamy skałek oznaczonych ikonką kamyczka, więc interesują nas również sygnatury oddalone od nas nawet 15 km.
Podlatujemy do kamienia i za pomocą przycisku V wchodzimy w tryb skanera. Skanujemy kamień, jeżeli kamień nas satysfakcjonuje, to odpalamy laser i wydobywamy. Gdy mamy buga ze skanerem, przyciskiem M odpalamy Mining Mode i skanujemy ją za pomocą lasera. Jeżeli szukasz Quantanium, to warto wybrać skałki w klastrach lub takie, które występują po dwie obok siebie. Zanim je zeskanujesz, możesz naocznie ocenić, czy jest to kamień z zawartością Quantanium po pomarańczowych plamach na jego powierzchni. Dodatkowo w 3.18 już nie będziemy musieli podlatywać do skały, aby przekonać się, czy jest to klaster, jedna skała, czy może wrak do salvage. Wystarczy, że wciśniemy V i najedziemy na interesujący nas obiekt. Za pomocą scrolla możemy zwężyć pole skanu, co zwiększy jego zasięg. Gdy mamy do czynienia z wrakiem, pojawią się trzy parametry IR, CS i RS. W tym wypadku interesują nas skany, które zawierają tylko RS, gdzie mamy do czynienia z jedną skałą. Jego sygnatura będzie wynosić około 1700 RS, gdy mamy do czynienia z dwoma, około 3000 i tak dalej. Każda dodatkowa skała dodaje do sygnatury około 1700 jednostek. Jest to bardzo fajne rozwiązanie, które oszczędza nam masę czasu. Oczywiście pojedyncze skały również mogą być całkiem opłacalne, ale zdarza się to znacznie rzadziej. Ok, więc co powinniśmy wydobywać? W Star Citizen jest wiele różnych materiałów, które możemy wydobywać, ale najbardziej opłacalnym jest oczywiście Quantanium. I tutaj znów pomocne okażą się tabelki, do których link oczywiście zostawiam w opisie. Więc dlaczego Quantanium jest tak opłacalne na tle innych materiałów? Już odpowiadam. Jest to materiał wysoce niestabilny w wydobyciu, jak i w transporcie. Po wydobyciu materiału mamy plus minus 15 minut, aby dowieźć go do rafinerii lub do punktu sprzedaży. Jest to jedyny materiał, który się tak zachowuje i wywołuje na nas presję czasu. Jeżeli nie lubisz presji czasu, lepiej wybrać inny materiał z tabelki, jednak górnictwo innych materiałów niż Quantanium jest na dzień dzisiejszy mocno nieopłacalne. Ok, więc gdzie wydobywać? W tym momencie znów pomocną okaże się tabelki z naszego opisu. Jeżeli chcesz wydobywać Quantanium, to najlepszym wyborem będzie Lyria, Iron Halo lub na przykład Arc L3A. Jeżeli szukasz Laranite, to powinieneś udać się na Hur L5A i analogicznie dla innych materiałów. Teraz trochę o Iron Halo. Iron Halo to pas asteroid w Stanton. Składa się on z 10 mniejszych pasów asteroid. Nie posiada on znacznika na mapie, co oznacza, że musimy tam dolecieć na przysłowiowego czuja, wyłączając ręcznie napęd Quantum w odpowiedniej odległości pomiędzy punktami startu i celu podróży kwantowej. I tutaj również okaże się przydatny kalkulator i tabele, które zostawiam w opisie. To sprawia, że nie trafimy tam praktycznie nigdy na piratów. Skały są tam mniejsze niż na Lyrii, co pozwoli wam łatwiej rozkruszyć je za pomocą prospektora. I szybki przykład, aby to lepiej zobrazować. Gdy przykładowo znajdujemy się na Arc L1, mojej ulubionej stacji górniczej, to mamy możliwość kierowania się aż na 5 punktów i analogicznie dla każdej innej stacji wybieramy inną grafikę. Jako cel kwantu wybieramy sobie na przykład Crew L5, szukamy go na mapie, zaznaczamy, ustawiamy jako cel podróży kwantowej. Powiedzmy, że chcemy dotrzeć na pas piąty, ponieważ jest on przykładowo bardzo gęsty. Naszym zadaniem będzie wyłączenie naszego kwantum, przytrzymując klawisz B, krótko przy osiągnięciu 39 milionów 461 tysięcy kilometrów do naszego celu. W odpowiednim momencie powinniśmy znaleźć się na wyznaczonym przez nas pasie asteroid. Dokładnie tak łatwe to jest. Wymaga to oczywiście trochę wprawy. Czas wyprzedzania dezaktywacji podróży kwantowej jest inny w zależności od zamontowanego kwantum i statku, którym lecimy. Po jakimś czasie nie będzie to sprawiać Wam większego problemu. W czasie, kiedy robię ten film, większość skał w Iron Hail jest zbagowana i nie da się ich zeskanować. Ja osobiście polecam Lyrię, czyli księżyc na orbicie ArcCorp. Co prawda łatwiej możemy tam paść ofiarą piratów, ale skały szuka się tam znacznie szybciej i łatwiej. Jest tam również łatwiej dolecieć. Skały tam czasem są bardzo duże, więc świetnie się nadają do wydobycia w grupach lub Argo Molem. A wydobywanie ich solo może być czasem wyzwaniem, które będzie wymagać od nas odpowiedniej konfiguracji statku. I tak płynnie przechodzimy do tematu laserów górniczych, nazwanych też głowicami górniczymi. Lasery dzielimy na tiery, czyli tier 1 i tier 2. Tier 1 montujemy w Prospektorze i ma on niższy zasięg niż tier 2, który montujemy w Argomolu. Czasem CIG planuje dodać przewagę do laserów tieru drugiego, ale na dzień dzisiejszy, kiedy tworzę ten materiał, są one tak samo efektywne. To, co musimy wiedzieć, to to, że lasery górnicze mają swoje przewagi, jak i słabości. Jeden będzie na przykład posiadał dużą moc kruszenia, ale będzie bardzo niestabilny i trudno będzie go opanować, co może zdecydować o tym, że górnictwo będzie dla nas przyjemną lub frustrującą rozgrywką. Wybór lasera powinien być podyktowany materiałem, jaki kopiemy, tym, jak precyzyjny jest nasz kontroler do zarządzania mocą lasera i kompensowania niestabilności naszego lasera oraz doświadczeniem. Link do statystyk laserów również zostawiam w opisie. Skupiając się jednak na Quantanium, jedynym laserem, który moim zdaniem nadaje się do komfortowego górnictwa, jest Lancet. Ma on niską moc kruszenia, którą będziemy musieli kompensować dodatkami lub drugim statkiem, który pomoże nam rozkruszyć skałę, albo dodatkową osobą na wieżyczce w przypadku Argo Mole. Laser ten posiada bardzo wysoki bonus do stabilności, co sprawia, że każdy dodatkowy laser Lancet wycelowany w skałę obniża jej niestabilność i zwiększa zielone pole, co automatycznie zwiększa margines błędu. Z tego też powodu nie polecam kopać Quantanium wypożyczonym statkiem górniczym, ponieważ lasera tam zamontowanego nie możemy wymienić, a kompensowanie niestabilności standardowego lasera dodatkami jest bardzo trudne. Ok, więc przyszedł czas, aby porozmawiać o dodatkach. Gdy chcemy wydobywać solo, w takiej sytuacji niezbędne będą materiały eksploatacyjne, czyli dodatki montowane na laserze, statku oraz mining gadgets, czyli gadżety górnicze, czyli dodatki montowane bezpośrednio na skałach. Materiały eksploracyjne możemy podzielić na permanentne, które dają pasywne, niższe bonusy, ale się nie zużywają, oraz takie, które przypominają boostery, które zużywają się po kilku użyciach, ale dają zauważalny bonus w trakcie swojego działania. Są one zazwyczaj tanie, w przypadku gdy permanentne kosztują nas trochę więcej. Dodatkowo mogą przykładowo zwiększyć moc naszego lasera, zwiększyć stabilność Powiększyć zielone pole w trakcie wydobycia, przyspieszyć ładowanie zielonego pola i tak dalej. Warto dobierać je tak, aby kompensować braki w naszym laserze oraz ułatwić sobie pracę. Warto pamiętać, że gdy zniszczymy swój statek, to dodatki zamontowane na laserze przepadają. Moduły montujemy w wolne sloty na naszym laserze w konfiguratorze statku za pomocą mobiGlassa. W trakcie wydobycia po lewej stronie w trybie górniczym mamy listę naszych modułów. Jak wcześniej wspomniałem, pasywne moduły działają zawsze, a te, które się zużywają, musimy aktywować sami. W zależności od tego, w którym slocie znajduje się nasz moduł, naciskamy Alt i numer od 1 do 3. Więc przykładowo, gdy nasz moduł znajdzie się w slocie drugim, naciskamy Alt plus 2, aby moduł się aktywował, tym samym uruchamiając swoje bonusy, gadżety górnicze. Gdyby okazało się, że skała, którą próbujemy rozbić, nas pokonała, to możemy sięgnąć po gadżety górnicze. Zasada jest ta sama, kupujemy moduł, który wpasuje się w nasz setup i ekwipujemy go pod plecak za pomocą naszego inventory. Możecie również zabrać kilka modułów ze sobą. Gdy znajdziemy już interesującą nas skałę, wychodzimy ze statku za pomocą klawisza 4, wyciągamy nasz przedmiot i montujemy go na kamieniu, przytrzymując lewy przycisk myszy i następnie prawy. Teraz musimy ustawić te trzy parametry tak, aby osiągnąć pułap w procentach, który pozwoli nam uzbroić moduł. Na skale możemy zamontować nieograniczoną ilość modułu, a ich statystyki sumują się ze sobą. Teraz wracamy do statku i rozbijamy skałę. Warto pamiętać, że gdy chcemy odzyskać nasze gadżety, warto od razu po rozbiciu skały zabrać moduły i schować je do ekwipunku, gdyż w momencie ekstraktowania naszego materiału możemy je uszkodzić. Więcej o polecanych setupach pod Quantanium na koniec filmu. Ok, więc posiadamy odpowiedni statek, mamy odpowiedni setup, znaleźliśmy interesującą skałę. Co dalej? Oczywiście to tak jak za pomocą pojazdu Roc. Naciskamy klawisz M, odpalamy Mining Mode w przypadku Prospectora, w przypadku Argo Mola ustawiamy statek tak, aby skała była zasłonięta monitorem radaru w kabinie. Podlatujemy statkiem na odpowiednią odległość i idziemy do wieżyczki. Szukamy przycisku Power On. System automatycznie powinien zeskanować nam skałę. Możemy również skorzystać ze skanera pod przyciskiem V, wtedy oszczędzimy sobie podróży do wieżyczki. I to jest ten moment, gdzie statystyki są dla nas tutaj bardzo ważne. Zanim podejmiemy decyzję, czy warto wykopać skałę, poruszmy raz jeszcze temat UI. Jak widzisz, na środku widzimy, w jakim trybie obecnie się znajdujemy. Możemy go zmienić za pomocą prawego przycisku myszy. Po prawej stronie znajduje się kolejno przedziałka, zielone pole Optimal, czerwone pole Overcharge. Tak jak poprzednio, naszym zadaniem będzie trzymać się zielonego pola i czekać, aż się załaduje. Po lewej stronie mamy parametry Effective Range, czyli optymalna odległość, aby była zawsze na optimal. Lewa strona na dole to wcześniej omawiane moduły, prawa strona pokazuje nam statystyki, takie jak typ, masa, stabilność i opór, skład skały w procentach i stan naszego cargo. Od tego, jaką masę posiada skała i ile procent Quantanium zawiera, będzie zależeć decyzja o tym, czy warto ją wykopać, czy lepiej nie tracić na nią czasu. W tym zadaniu pomoże nam tabela lub kalkulator z opisów filmu. W zakładce Mining Wybieramy Quantanium Raw, wpisujemy masę skały i procent kwanty. Na górze mamy income, czyli ile dostajemy za sprzedaż towaru bezpośrednio w rafinerii, oraz refine, czyli ile będzie warty materiał po tym, jak zdecydujemy się na rafinację. Warto od tego odjąć cenę rafinacji od 5 do 20 tysięcy. Oczywiście kalkulator często delikatnie zawyża cenę, ponieważ nigdy nie uda nam się zebrać czystej kwanty w 100% i tym samym przejdziemy płynnie do tematu inertu, czyli odpadów i taktyki wydobywania quantanium. Taktyka, inert i wydobycie. Gdy jesteśmy zadowoleni z szacowanego zysku przez nasz kalkulator, to zabieramy się za rozkruszanie naszej skały. Pierwsze rozkruszanie jest najtrudniejsze. Pamiętaj, aby nie przegrzać skały, ponieważ wybuch takiej skały z łatwością zniszczy twój statek. Gdy już rozkruszysz skałę, skała rozpadnie się na mniejsze kawałki, które będą miały żółtą obwódkę. Warto je przeskanować i rozbić tylko te kawałki, które zawierają interesujący nas surowiec w dużym procencie. Warto pamiętać, aby najpierw rozkruszyć wszystkie skały zawierające quantanium, a dopiero potem je ekstraktować za pomocą trybu Extraction Mode, ponieważ zebrana kwanta staje się niestabilna i nasze 15 minut zaczyna upływać. Czas do wybuchu Quantanium możecie zobaczyć również po prawej stronie pod zakładką Cargo. Gdy rozbijemy interesujące nas kawałki, otrzymamy shardy, które będą podświetlone na kolor fioletowy. To oznacza, że są one gotowe do zbioru za pomocą Extraction Mode. Warto zacząć od tych z największą ilością kwanty, kończąc na tych z mniejszą. Naszym zadaniem jest wydobyć jak najwięcej Quantanium, jak najmniej inertu i innych materiałów, które zaśmiecą twoją cenną przestrzeń cargo. Jest to kluczowe i mocno rzutuje na twoje zarobki. W statku mamy dodatkowo system, który ostrzega nas przed niestabilną kwantą. Jeżeli w statku zacznie pikać system ostrzegawczy, to oznacza, że masz około 5 minut do wybuchu. Jest to całkiem sporo czasu. Warto pamiętać, aby nie wykonywać gwałtownych manewrów i nie lądować z impetem, ponieważ to może zdestabilizować naszą kwantę i skrócić czas do wybuchu. Zawsze mamy awaryjne wyjście, gdy naciśniemy Alt plus J w trakcie, gdy system ostrzegawczy działa, zbiorniki zostaną odczepione od statku i tym samym ochronisz swój statek przed wybuchem. Ok, mamy towar, a czas upływa. Co dalej? Warto jak najszybciej udać się do najbliższej rafinerii. W przypadku Lyrii najlepszym wyborem będzie tutaj Ark L1. Gdy już uda Ci się wylądować w hangarze, pamiętaj, aby schować swój statek za pomocą panelu do wyciągania statków. Gdy statek jest schowany, czas przestaje upływać, a Ty bez stresu możesz teraz udać się na rafinery deck i przyszedł czas, aby poruszyć temat rafinerii. Tak jak wcześniej wspomniałem, rafinerię znajdziesz na Ark L1, L2 oraz L4, MiG L1, L2 i L5. Rafineria to miejsce, gdzie znajdziesz te dwa terminale po prawej stronie i te dwa po lewej. Te po prawej pozwolą przerobić Twój urobek w gotowy towar do sprzedaży, zwiększając tym samym jego cenę. Możesz również skorzystać z tych dwóch po lewej, gdy zechcesz sprzedać surowy towar za połowę ceny. Ma to sens w przypadku, kiedy nie mamy na przykład statku, którym moglibyśmy przewieźć gotowy towar z rafinerii do punktu sprzedaży. Niestety na czas, kiedy nagrywam ten odcinek, terminale nie działają i nie da się w nich niestety nic sprzedać. Każda rafineria posiada bonusy dla pewnych materiałów, dla innych karę, a jeszcze dla innych są neutralne. Statystyki te możemy zobaczyć w terminalu rafinerii po lewej stronie lub skorzystać z tabelki z opisu. Ok, Czas skorzystać z rafinerii. Na dole w Material Selection wybieramy nasz statek górniczy, w tym przypadku będzie to mój Prospector i wybieramy Setup Work Order. Teraz musimy wybrać, które materiały chcemy rafinować, a które chcemy wyrzucić. Z reguły, gdy skupiamy się na Quantanium, zaznaczamy tylko Quantanium, a resztę wyrzucamy, ponieważ inne materiały zapychają nam tylko kolejkę w rafinerii, a i tak niewiele na nich zarobimy. Na górze wybieramy metodę rafinacji. Generalnie zasada jest taka, że możemy zapłacić 1000 i czekać przykładowo 20 parę godzin, albo zapłacić 10 tysięcy i czekać 4 godziny. Również od czasu i kosztu uzależnione są straty naszego urobku. Najlepiej wybrać sposób pod siebie. Wybieramy sobie każdą metodę po kolei i za każdym razem klikamy.
Get quote.
Wyświetli nam się cena usługi oraz czas, jaki musimy czekać, oraz możemy sprawdzić różnicę pomiędzy QTY, czyli ilością surowego materiału, a yield, czyli końcową liczbą towaru po rafinacji. Im mniejsza różnica pomiędzy tymi wartościami, tym mniejsze straty podczas rafinowania. I jeżeli wiesz, że zagrasz dopiero za 20 godzin, to lepszym rozwiązaniem będzie tańsza metoda. Jeżeli ci się śpieszy, to lepsza będzie ta szybsza. Wybierz metodę najlepszą dla siebie i gdy będziesz zadowolony z czasu i kosztów oraz ilości towaru, kliknij Confirm. Gdy rafineria skończy swoją pracę, nadal musimy odebrać towar i przenieść go na swój statek, więc wybieramy swój statek, klikamy Collect i Confirm. Towar zostanie przeniesiony do cargo naszego statku. Pamiętaj, że statek musi być schowany na tej stacji, aby terminal mógł z niego korzystać. W przyszłości dostaniemy rafinerie przenośne na statkach, co dodatkowo urozmaici rozgrywkę związaną z górnictwem. Sprzedaż. Towar sprzedamy w każdym centrum handlowym, w każdym dużym mieście, np. Business District w Hurston, TDD Area 18, TDD Orison lub TDD New Babbage. Możemy również skorzystać z kalkulatora z opisu, który pomoże Ci znaleźć dodatkowe punkty sprzedaży na wypadek, w którym nie dalibyście rady sprzedać całego swojego towaru w tym jednym miejscu z powodu zapchanych terminali towarem. Przejdźmy teraz do tematu loadoutu. Loadout, czyli wyposażenie naszego statku. Loadout zależy głównie od taktyki, jaką ubierzemy sobie w wydobywaniu Quantanium. Polecam te dwa loadouty, które znajdziecie również w opisie filmu. Numer 1. Lancet, Surge i Stampede. Surge to dodatek, który zapełni pasek od razu o jakieś 40%. Technika ta polega na tym, aby rozkręcić laser do 100%. Używamy Surge i czekamy, aż poziom nagrzania skały spadnie do plus minus 20%, po czym używamy go raz jeszcze, tak aby od razu trafić na zielone pole. Gdy się tam znajdziemy, używamy dodatku Stampede, który przyspieszy załadowanie się zielonego paska, ale może doprowadzić do przegrzania. Dodatek ten pozwoli nam na szybkie rozkruszenie skały, wymaga to oczywiście wprawy, ale po kilku wykopanych skałach ta metoda będzie dla Was prosta. Lancet Focus Torrent Surge. Jest to bliźniacza metoda, która jest trochę droższa, ale zamiast używać dodatku Stampede, używamy pasywnych dodatków, które pomogą nam utrzymać się na zielonym polu po drugim użyciu Surge. Metodę tą pokazałem również na stream w drugiej godzinie w 10 minucie.
Na skalę wartej pół miliona. Link oczywiście do streama zostawiam w opisie. Link oczywiście powinien się wyświetlić również w prawym rogu ekranu. Pamiętajcie, że im większa masa skały, tym trudniejsza będzie ona do wydobycia i warto w wypadku ciężkich skał korzystać dodatkowo z gadżetów górniczych, które również zostawię w poleconych loadoutach w opisie. I jeżeli nie masz jeszcze odpowiednich środków na takie gadżety, to możesz poprosić kolegę o pomoc w rozkruszeniu takiej skały lub poszukać skały z masą do 5000. Uff, dość obszerny poradnik. Mam nadzieję, że udało się zamieścić cały ten temat miningu. Mam nadzieję, że ten poradnik sprawi, że górnictwo w Star Citizen nie będzie miało przed wami żadnych tajemnic. Dajcie znać w komentarzu, jak oceniacie ten poradnik. A to już na dziś wszystko. Zarabiajcie dużo, bawcie się dobrze. Do następnego. Cześć!